Cześć, ja jestem Ania, tu idzie Grzegorz, z tyłu reszta ekipy. Mamy czwartego lipca, o ósmej wyjechaliśmy z Mestii, około pięćdziesiąt minut jechaliśmy, dziewiąta dziesięć zaczęliśmy drogę w górę i mamy ostre podejście przez las. Ale zacznijmy od początku. Sam pomysł, aby wejść właśnie na Lailę, zrodził się bardzo spontanicznie w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zebraliśmy ekipę i zaczęliśmy przygotowania. Spokojnie kompletowaliśmy sprzęt. Później wspomnę, co ze sobą zabraliśmy.
Piękne góry, majestatyczne.
Też podnosił plecak Szako? Też ma taki ciężki?
To źle. Nie wiem. I zaczynamy naszą górską eskapadę. Laila Mode On.
Uśmiechnij się! Przygotowując się do naszej wyprawy, przeszliśmy kurs wysokogórski w Tatrach, który okazał się niezbędny do tego typu wyprawy. Ostro ćwiczyliśmy formę na nasz pierwszy czterotysięcznik.
Po około trzech, trzech i pół kilometra wchodzimy na jakąś małą polanę i ciśniemy ostro w górę. Cały czas niezmiennie jest stromo do góry. Gdzieś na dwa dwieście jesteśmy. Już jakieś widoki nam się odsłaniają. I tu cała ekipa.
Just przełóż mnie. Where's the, where's the saddle? Where's the pass?
No i minęliśmy level lasu, poziom lasu. Wyszli, wychodziliśmy, wyszliśmy teraz na polanę. Słońce praży. Jak nie wiem co. Ale widoczki już są fajne.
Ruszyliśmy z wioski Cumari na wysokości około tysiąc dwieście metrów nad poziomem morza. Przygotowując się, liczyliśmy każdy gram obciążenia, mimo to plecaki nasze były bardzo ciężkie.
Trzynasta sześć czasu lokalnego.
Tak.
Dwa i pół tysiąca.
Dwa i pół tysiąca metrów nad poziom morza. Czyli zrobione tysiąc dwieście przewyższenia.
Bez kiku się nie da. Obciążenie daje we znaki.
Połowa czasu z tego, co prognozował, nie?
Połowa czasu, no. Damy radę.
Damy.
Jest. I muchy. Wszędzie muchy.
Oznaczenie na trasie nie jest jednoznaczne. Bez przewodnika należałoby posiłkować się dobrą mapą działającą bez internetu.
That is uh, Chtavle Cheringa.
Cheringa.
Yeah.
Elbrus obok, te dwa takie, to,
Elbrus is uh, look two similar peaks.
to dwa, te dwa.
Yes, and yeah, yeah, okay.
That is Elbrus. Yeah.
Jak już wspomniałam, przygotowując się liczyliśmy każdy gram w plecaku. Biorąc pod uwagę warunki panujące w lipcu, mieliśmy spakowany jeden namiot na parę, śpiwór z gęsich piór z uwagi, że lubię ciepło w nocy, który był na minus piętnaście stopni Celsjusza. Baza, do której szliśmy, znajdowała się pod lodowcem, gdzie temperatura w nocy oscylowała w granicach zera stopni.
Czy ktoś poda wysokość? Zanim zastopujecie? Dwa osiemset. Mamy ciężkie podejście trawersem do góry. Dawaj! Jest przełęcz przed nami.
Po morderczej walce.
Do, ba- do bazy jeszcze trochę.
Kilka metrów do przełęczy Hiżdy. Wysokość trzy tysiące sto metrów nad poziomem morza.
To był nasz kierunek na drugą stronę przełęczy i ostatni moment, gdzie mieliśmy zasięg w telefonach komórkowych.
A ja... Patrz, na drony latają.
Tak.
Okay, for one person.
Piękne miejsce, niesamowita panorama na Kaukaz. Od razu po wejściu zapomnieliśmy o zmęczeniu i delektowaliśmy się cudowną lipcową pogodą. Pomoc w zorganizowaniu naszej wyprawy zawdzięczamy Darii i Gio, którzy nam towarzyszyli. Tutaj wspomnę, że Daria i Gio zajmują się również organizacją wyjazdów i opieką w Gruzji. Prowadzą swojego bloga na Facebooku, także zachęcam do odwiedzenia ich strony. Link właśnie się wyświetla poniżej. W ofercie znajdziecie nie tylko górskie wyprawy, ale również wyjazdy na narty, jogę w otoczeniu Kaukazu i zwiedzanie wszystkich atrakcji, jakie ma do zaoferowania ten wspaniały kraj.
A więc minęliśmy pas, paso, przełęcz na trzy tysiące sto metrów. Teraz już jesteśmy trochę na dole i kierujemy się w stronę naszego base camp, który będzie na wysokości dwa tysiące osiemset metrów. Po przejściu przełęczy Mamy jakieś czterdzieści minut, czyli w tym momencie jakieś trzydzieści minut do base camp. Wszyscy potwornie zmęczeni, potwornie głodni, a jutro część druga, ta część główna. A bardzo, a mamunia odpoczywa, bierze drugie oddechy przed końcóweczką, a widoki z drugiej strony przełęczy zapierają dech w piersiach.
Z drugiej strony.
A kto tam idzie? A kto tam idzie?
A to ty? Jak tam plecy?
Ja musimy.
Nasz obóz. Stamtąd żeśmy przyszli. Tu Agata wymiata.
Wiesz co, lusterka nie wzięłam chyba dobrze.
Tutaj idzie burza. <laughs> Internetu brak. Szliśmy sześć godzin. sześć godzin szliśmy. dziesięć kilometrów. Zaczynaliśmy tysiąc trzysta. dwa osiemset. Wyszliśmy na trzy i zeszliśmy.
trzy dwieście weszliśmy.
trzy dwieście. A teraz się relaksujemy słońcem, bo idzie burza. Bo ja grabię cichutko.
Tak, tak, że aż nie słyszałam.
<clears throat> No to godzina trzecia trzydzieści naszej polskiej ekspedycji na Lailę dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Grzejemy wodę, rozrabiamy tlen w butelce.
O kur...
No i szykujemy się.
Namioty zostały w naszej bazie. Do plecaków na atak szczytowy spakowaliśmy dnia poprzedniego tylko niezbędne rzeczy. Pomimo nocnej burzy, poranek zapowiadał piękną pogodę. Podeszliśmy około czterdzieści minut do góry, gdzie związaliśmy się liną i już do samego końca nie wypinaliśmy się z niej. Jak już wspomniałam, pierwsza noc w obozie nie należała do spokojnych. Zmienna górska pogoda dała się nam we znaki. Ciemne chmury, które widzieliśmy wcześniej, nadeszły, gdy już spaliśmy. Pioruny i mocny deszcz bijący o namiot na tej wysokości wybudzał nas ze snu. Było to ciekawe doświadczenie.
No to mamy wysokość trzy tysiące czterysta. Nie wiem, która godzina, ale jest wcześnie.
Jedyna trudność, jaką napotkaliśmy w drodze na szczyt, to stromość góry. Tak naprawdę od samego początku do samego końca kąt nachylenia niewiele się zmieniał. W czasie drogi ćwiczyliśmy cierpliwość przewodnika, ponieważ przy każdym postoju drony wzbijały się w powietrze. Przecież te piękne widoki musieliśmy utrwalić. Spowalniało to nasz marsz i czas przejścia wszystkich odcinków drogi, o czym przekonaliśmy się wracając. Słońce rozgrzało pokrywę śniegu do tego stopnia, że miejscami w drodze powrotnej nasze nogi nurkowały w śniegu nawet po kolana.
Yeah, prepare for...
Oh, I'm happy.
Fiona. We did it. Welcome. Cztery tysiące! Kilometrów. No to nie, to, to na pewno nie było dwa sześć.
On się gubił.
Coś się...